Witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku na kanale Kubincast. Z tej strony Kubin i dzisiaj odcinek z Waszej ulubionej serii historii wrestlingowych. I chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za wszelkie wyświetlenia, za ostatni odcinek o Owenie Harcie, który przekroczył ponad trzysta wyświetleń. Serdecznie Wam dziękuję, są to horrendalne liczby jak na ten kanał. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję Wam za sto ponad subskrypcji na kanale Kubin, za wszelkie wyświetlenia, łapki w górę, całą aktywność. Bardzo Wam dziękuję, bo coraz bardziej rośniemy i wychodzimy na ten świat YouTube'owy coraz mocniej. Bardzo Wam za to dziękuję. A w dzisiejszym odcinku, bez przedłużania, chcę Wam przedstawić, czy streak The Undertakera, który przerwał Brock Lesnar na WrestleMania trzydziestej czwartej, czy ta sytuacja miała mieć miejsce? Czy to jedynie samowolka ze strony Brocka Lesnara? Zapraszam Was do oglądania. Wszystko oczywiście tutaj rozpocznę od kontekstu, czyli The Undertaker w samej federacji pojawił się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku po przejściu z W C W. Swoją pierwszą WrestleManię rozpoczął już rok później, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. To była siódma WrestleMania, jego pierwsza, a jego pierwszym rywalem na tej WrestleManii był Jimmy Snuka i tak rozpoczął, rozpoczęła się piękna historia ze streakiem The Undertakera. Przez lata mówiono, że wiele gwiazd odbierze mu ten streak, pokona go na WrestleManii, między innymi C M Punk, Edge, H B K czy Triple H. Ale nikt się nie spodziewał, że to będzie faktycznie Brock Lesnar. Każdy mówił, że jeżeli ktoś pokona typowo na WrestleMania Deadmana, musi mu to dać taki boost w karierze, taki, także go wyniesie o wiele wyżej w hierarchii W W E niż obecnie jest. Ale odpowiemy, odpowiedzmy sobie na pytanie, czy faktycznie Brock Lesnar potrzebował tego boosta? Wydaje mi się, że nie. Brock Lesnar już był wielką gwiazdą, już miał wiele osiągnięć w samym W W E, wiele razy zdobywał mistrzostwo W W E, był zapamiętany przez wiele akcji. Jego legendarna akcja kończąca F pięć. Uważam, że nie potrzebował tego zwycięstwa na, na tej WrestleManii, szczególnie przeciwko Deadmanowi, który już wtedy był uważany, że to jest ostatnie jego walki na WrestleManii, tak faktycznie było. I same kończenie tego streaka uważam, że było bez sensu, ale to oczywiście jest moja opinia, a teraz odpowiemy sobie na pytanie i zbierzmy wszystkie informacje, jakie są w internecie, czy sam streak miał być przerwany, czy to była samowolka ze strony Brocka Lesnara.
Według wszelakich informacji w internecie i też na podstawie samego dokumentu mister McMahon możemy dowiedzieć się i od The Undertakera, i od samego Vince'a, że plany pierwotne na tę walkę miały być inne, a sama koncepcja tej walki zmieniła się chwilę przed rozpoczęciem jej. Sam Vince twierdził i Undertaker tak samo, że pierwotnie The Undertaker miał wygrać, miało być to dwudzieste drugie zwycięstwo na WrestleMania i nie miał być przerwany streak. Ale chwilę przed walką przyszedł Vince do The Undertakera i powiedział mu: Streak is over. Oczywiście bezpośrednio mu tak nie powiedział, ale chodzi mi tutaj o to, że przedstawił The Undertakerowi, że na tej WrestleMania będzie przerwany streak. Według informacji, które są właśnie podane w internecie i wiele rzeczy się tutaj z-, zgadza. Sam The Undertaker po trzech F pięć nie odkopał ku wielkiej ciszy na arenie. Nie było słychać nawet ptaków, nikogo nie było słychać na arenie, wszyscy ucichli, nawet Paul Heyman zrobił taką minę, takiego szokera, jest wiele zdjęć, czy ten taki czarnoskóry mężczyzna, to jest chyba idealnie pokazuje, jak fani odebrali to zwycięstwo Brocka Lesnara i przerwanie streaku było coś, no coś niesamowitego, ale z drugiej strony czy potrzebnego. Czyli podsumowałem tutaj informacje, które mamy dostępne, czyli, y, podobno Vince przyszedł do The Undertakera chwilę przed walką. Sam The Undertaker mówi o tym, że Vince nawet go na to nie przygotował. Prawie dwudziesto, może dokładnie dwudziestotrzyletnia historia na WrestleManii. Niesamowite walki, które stoczył The Undertaker. Sam The Undertaker wśród tych dwudziestu trzech lat opuścił tylko jedną WrestleManię. To pokazuje, że jest to legenda, jeżeli chodzi o występy na samej WrestleManii. Ale tak jak przed chwilą wspominałem, sam Vince McMahon nie przygotował ani trochę The Undertakera na to, na przerwanie streaku, na to, że będzie musiał się pożegnać z tą serią już na zawsze. Sam Deadman o tym mówi w dokumencie mister McMahon, że no nie był w stanie sobie to, tego przekalkulować w głowie. Nie, nie powiedział tak stricte, tylko z tego, co wywnioskowałem, co powiedział, że nie był w stanie tak jakby przyzwyczaić się do tego, że to już jest koniec, że więcej już nie będzie tego streaku typowo do zera. Sam Deadman jeszcze kilka lat później trochę starć jeszcze stoczył na WrestleMania, między innymi przegrał jeszcze z Romanem Reignsem, niestety.
Pomimo mojej całej sympatii do Romana Reignsa, uważam, że Deadman nie powinien drugi raz przegrywać. Jak już, to powinien pierwszy raz przegrać, to powinien być Roman Reigns. Oczywiście jest to kwestia sporna, każdy uważa inaczej, ale dałoby to boosta Romanowi na pewno. Albo by też publiczność by go znienawidziła za to, że przerwał streak. Ale na pewno nie był, nie powinien być to Brock Lesnar. Ale już do konkluzji, ostatnia walk, ostatnią walkę na WrestleMania stoczył na trzydziestej szóstej z A J Stylesem. Było to dwudzieste piąte zwycięstwo i tak zakończyło się występ całoogólny The Undertakera na wszystkich WrestleManiach, dwadzieścia siedem występów. A teraz przedstawię Wam już takie nieoficjalne informacje, tylko taką powiedzmy pastę, która bardzo mocno krąży w sieci od wielu, wielu lat. Między innymi nic nie zostało potwierdzone. Oczywiście to nie są oficjalne informacje, oficjalne informacje przedtem Wam przedstawiłem, a teraz przedstawiam Wam taką pastę. Chodzi tutaj o to, czy faktycznie Brock Lesnar nie zrobił tej samowolki, czy nie przyszedł przed walką do Paula Heymana i nie powiedział mu, że to jest ten moment. Że nie, teraz oczywiście cytuję Brocka, który mógł tak powiedzieć. Czy to nie jest ten moment? To nie jest ten moment, w którym mógłbym pokonać The Undertakera, w którym nie wyrzucą mnie z federacji, bo wtedy przyznaliby się do tego błędu, że booking tak nie miał wyglądać. Mogę go pokonać. I ta pasta na tym właśnie polega, że Brock Lesnar, pomimo że Vince i Undertaker inaczej mówią, no ale no nie powiedzieliby oczywiście w oficjalnym dokumencie na Netflixie, że, że to była samowolka Lesnara, a nie było to zaplanowane. Więc chodzi mi o to, że Lesnar mógł faktycznie przed walką sobie pomyśleć, co jeśli? Co jeśli wyszedłby poza skrypt, pokonałby The Undertakera, już na zawsze by się zapisał w historii jako ten, który pokonał The Undertakera, a tak jak mówiłem, nie wyrzuciliby go z federacji, bo wtedy federacja musiałaby się przyznać do błędu, że ich gwiazdy robią coś innego niż oni faktycznie im przekazują. Więc ta historia, pomimo że jest wyjaśniona przez Vince'a The Undertakera, będzie dalej krążyć jeszcze przez lata i będzie mówiono o to, czy sam Brock Lesnar w tej kwestii nie zrobił samowolki, żeby zapisać się w historii, żeby każdy o nim mówił przez lata, że to on przerwał streak i pokonał Brocka Lesnara na WrestleMania trzydziestej.
Jest to oczywiście taka pasta, czyli nic związanego z rzeczywistością, żadnych tutaj oficjalnych informacji nie ma na ten temat. Oficjalne są takie przez Vince'a i The Undertakera przekazane, że chwilę przed walką Vince powiedział Undertakerowi, że streak będzie przerwany. Nie przygotował na to kompletnie sam The Undertaker. Mówił o tym, że, że był to dla, dla niego taki szoker, czyli pewnie jak dla wielu widzów. Ale myślę, że tyle na temat, czy przegrana The Undertakera na WrestleMania trzydzieści była zaplanowana. Piszcie w komentarzach, czy chcecie jakieś kolejne odcinki z historii wrestlingowej, jakichś ciekawych tematów, czy innych kwestii związanych tutaj z ciekawymi jakimiś historiami wrestlingowymi. Chociaż mogę jeszcze dodać o Brocku Lesnarze do tej pasty, że jest, może być ta pasta po części możliwa, patrząc na wydarzenia już typowo do przodu, czyli między WrestleMania w dwa tysiące osiemnastym roku, gdzie Brock Lesnar był oskarżony o to i podobno odbył kłótnię na zapleczu, że celowo pobił Romana Reignsa na WrestleMania i tam sam organizator tej WrestleMania powiedział, że nie może być krwi, sztucznej krwi i tak dalej. No jak wiemy, w walce o Universal Championship między Brockiem Lesnarem a Romanem Reignsem, Roman Reigns zalał się krwią kompletnie całą, całą twarz. Było widać na nagraniach, jak Brock Lesnar uderza bez tych swoich rękawic, uderza w głowę Romana Reignsa, rozcina mu skórę. No i podobno Vince McMahon był wściekły na Brocka Lesnara, że takie coś po prostu uczynił. Tak samo skazanie Brocka Lesnara kilka lat później za Vince McMahon za kontrakt, który miał podpisać Brock Lesnar w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku bodajże, obiecał mu na wyłączność kobietę, która oskarżyła samego Vince'a i współpracowników, którzy mieli robić im po prostu krzywdę. Między innymi był wymieniany w tym Brock Lesnar, nie przez nią, ale można było to wywnioskować, dlatego że Brock Lesnar zniknął ze wszelkich planów federacji około na początku roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i do dzisiaj też się już nie pojawił i się pewnie też nie pojawi, więc przez te lata do przodu, do przodu można było zauważyć, że Brock Lesnar bardzo często robił samowolkę, a i tak nie dostawał po głowie, bo Vince był strasznie w niego zapatrzony, więc ta pasta może mieć jakieś ziarnko prawdy, ale tego się już raczej nie dowiemy. A ja Wam dziękuję już za odcinek, zapraszam Was każdy poniedziałek o godzinie osiemnastej na odcinek podcastowy i każdy piątek na kanał Kubin odcinki gamingowe. I w każdą środę o godzinie osiemnastej historie wrestlingowe. Nie obiecuję Wam, że będą się pojawiać co tydzień, ale myślę, że trochę to pociągnę. A ja Wam dziękuję za ten odcinek. Cześć, na razie.